Witamy pana profesora Filipa Bajona, dziekana Wydziału Reżyserii Łódzkiej Szkoły Filmowej.
Witam, kłaniam się.
Dzień dobry. Kilka słów o samym festiwalu. Czym jest festiwal dla studentów, dla profesorów?
No, przede wszystkim jest to festiwal, który wyjeżdża z Łodzi. Zabiera produkcję, którą robimy na Targowej, przywozimy do Warszawy, czyli konfrontujemy się z szerszą widownią, a nie tylko z widownią łódzką. Takich festiwali studenckich jest trochę w Polsce, ale ja myślę, że ten jest no, jednym z najważniejszych, no, ponieważ zbiera produkcję szkolną z całego roku. Są pokazy takie, powiedziałbym, kontekstowe, jak w tym roku kina studenckiego rumuńskiego. Mogą studenci tutaj zaprezentować się, spotkać się z widownią. Tutaj sala jest zawsze pełna, prawda? Jest dużo towarzyszących imprez. No to to jest takie święto etiudy studenckiej w najlepszym tego słowa znaczeniu.
A czy ma pan profesor jakiegoś swojego faworyta wśród młodych reżyserów?
No, na każdym roku pojawia się, pojawia się ktoś ciekawy. No, w tej chwili takim moim faworytem jest, tu nie ma jego filmu, bo on robi dyplom pełnometrażowy, i Bartosz Warwas, bardzo ciekawy film zrobił, no i jest na etapie montażu. Ale mam kilku faworytów. To znaczy wiem, że jeżeli warunki będą sprzyjały, to zrobią film.
A proszę powiedzieć coś o idei, o pańskiej idei Summer School.
Summer School no, to jest taka idea, no, która krąży po wszystkich szkołach tutaj, żeby prowadzić zajęcia w języku angielskim. Zresztą ta Summer School, ona nie tylko dotyczy summer, czyli lata, tylko dotyczy również jakby możliwości prowadzenia zajęć w języku angielskim przez cały rok. Ja po prostu zostałem skontaktowany z takim, z chińską szkołą filmową, nie jedną, tylko kilkoma, gdzie oni chcą przysłać do nas pięćdziesięciu studentów na zasadzie pełnej odpłatności i na zasadzie, tego jeszcze nie wiemy, ale to musimy skonsultować, jakby no pewnej analogii, że też dostają ten stopień magistra, magistra sztuki, bo na tym im zależy. Tam w Chinach mają bardzo dużo instytucji kulturalnych, tylko nie ma kto tego obsługiwać. Oni mówią już po angielsku, ale oni chcą też się uczyć polskiego. Także Będę coś wiedział we wrześniu, bo tam jest zmiana we władzach szkoły w Pekinie. Jak to zorganizować, jak to zrobić. Ja jestem wielkim zwolennikiem tego, żeby tych pięćdziesięciu Chińczyków, tym bardziej, że o dziwo mamy miejsce, bo mamy ten no, budynek nowych mediów i tam jest miejsce na pomieszczenie nowych zajęć tych pięćdziesięciu osób, które byłyby na Wydziale Reżyserii i na Wydziale Operatorskim bez specjalnego, bez specjalnego problemu. Także
A dlaczego warto studiować na Wydziale Reżyserii w ogóle w naszej szkole filmowej?
dlatego, ponieważ to jest trochę jak w wojsku. Przechodzi się z cywila do reżysera. I to jest proces, który trwa dość długo, ponieważ sposób myślenia reżyserski jest inny od myślenia cywilnego. Po prostu inne komponenty trzeba brać pod uwagę i musi być, musi to być dość naturalne. Jest mało ludzi, którzy mają taki autentyczny, naturalny instynkt reżyserski. Tego ich trzeba nauczyć zmiany sposobu myślenia. I dlatego warto się dostać. Natomiast jeżeli ktoś ma ten autentyczny, swój własny, autorski sposób myślenia reżyserskiego i potrafi przetwarzać świat na obrazy, to da sobie radę bez szkoły. Ale jeszcze raz mówię, takich ludzi jest bardzo mało.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.